ギルドになりましたね。ギルドの評判もうなぎ登りで、まるで全盛期の時のよう。いえ、今が全盛期と言ってもいいでしょう。そして仲間同士の絆も、これほどのつながりの強さは結成以来かもしれません。ですが、ここで立ち止まってはいけません。まだまだ上には上があります。私がまだ見たことがない景色を見せてください。
Ohayo gozaimasu, watashi wa Isa desu, yoroshiku onegaishimasu. Możemy dalej kontynuować w ten sposób się witać. Wracamy do Fairy Tail. Wreszcie. Yy, nie wiem, czy udało mi się złapać cały dialog, ponieważ robiłam tutaj dodatkowe aktywności, którymi nie chcę was zanudzać. Oczywiście biegamy w strojach kąpielowych, bo jak żeby inaczej. Ale udało mi się zrankopować yy, gildię do poziomu A. No i zebrałam materiały, żeby zrobić upgrade różnych rzeczy. Jesteśmy na dwudziestym piątym poziomie. Teraz tak, yy, chciałabym wam pokazać trzy na trzy, trzy na trzy. Tak jest, tak jest. Tak jest, tak jest i jest. Więcej nie ma, ale jest jeszcze coś takiego jak remodeling, w który patrzyliśmy również wspólnie. I właśnie jestem na etapie rozbudowania rzeczy. Rzecz w tym, że żeby to robić, to trzeba cały czas powtarzać te same czynności, walczyć, pokonać, przynieść, zebrać, pokonać, przynieść, zebrać, walczyć, zebrać, przynieść, pokonać. Dlatego pomyślałam, że zrobię je sama, ale jako że tu się włączył upgrade jednej rundy, to pomyślałam, dobra, niech będzie. Mam nadzieję wam pokazać i przy okazji dokończyć rzeczy, które się da. I ruszamy z główną fabułą. Myślę, że tak porobimy. W zależności od tego, ile rzeczy dzisiaj nagram i jak uda mi się zrobić, podłączyć tablet graficzny do komputera, to w niedzielę będziemy albo grać w Fairy Tail, albo rysować. Osobiście chciałabym rysować, ponieważ jeszcze tego nie robiliśmy. Jestem bardzo, bardzo, bardzo nakręcona na to i ciekawa, jak to wyjdzie. Ale jeżeli się nie uda, to będziemy grać Fairy Tail. Pod warunkiem, że nie narzucą nam żadnej misji głównej. A teraz już tutaj przeremodelujemy. Ostatnie rzeczy, które jeszcze możemy. Jeszcze tu. siedem, siedem, osiem, no już prawie. Już tego bardziej się jakoś nie da jeszcze przyspieszyć, wiecie? Dopóki się nie pokaże ten pasek na dole next, to nic nie mogę. Tu jest full. Tu nam brakuje jednego, tu nam brakuje jednego i tu nam brakuje jednego. I właściwie to wszystko. Ta skórka wyskakuje z wilków, ale nie zawsze. Te też to są rzeczy, które wyskakują nie zawsze. Okej.
To wygląda spoko. Wpadły nam teraz misje jeszcze innej rangi, które możemy robić, co też jest super. Jeżeli chodzi o upgrade bohaterów, team, cztery osoby w dalszym ciągu, avatar setting. No, zostają tak jak są. Customize? Nie. Mamy taki, jaki lubimy. Magia. Hmm. Nara-, zaraz. No tak, magia leczenia, inne rzeczy, które można użyć w międzyczasie. Magic Chain. O, żaden nie jest ustawiony. Nie ma na razie. Finisher Chain jeden dwa. Ten pewnie wpadnie nam później. Tak, myślę, że to jest jeszcze do zdobycia. Erza niedawno wbiła dwudziesty szósty level, więc dlatego ma inne rzeczy. Co do Extreme Magic, to mamy fajne rzeczy całkiem. Fairy Love nam wpadło. Czekam, aż będziemy mogli go użyć. Co do przedmiotów, właśnie, chciałabym sprawdzić lakrimy. Mamy też Eterno i takie rzeczy, które można w sumie posprawdzać. Chciałabym zobaczyć u Levy, czy jesteśmy w stanie...
どのラクリマを作る？
Tak, czy jesteśmy w stanie już zrobić specjalne lakrimy? Chyba jeszcze nie bardzo. We wszystkim nam bra-, brakuje tego jednego Hunt Claw. Nie bardzo wiem, z czego on wypada, ale tylko dlatego, że po prostu nie pamiętam.
またね。
Dobra. Proponuję udać się z misją główną. Ktoś mi przeszkadzał. Telefonem dzwonił. W ogóle, czy ja mam jeszcze z encyklopedii coś konkretnie nowego do pokazania? Hmm. Trochę szkoda, że... O! Kurczę. No trudno. Mogliby to inaczej zrobić. O, Sherry mamy jako nową. Mhm. I Jura. Kto był wyżej? Kto mógł być wyżej z osób, z którymi ostatnio walczyliśmy? Eee. Myślicie, że to my Stogana nam tu wrzucili? Bardzo możliwe. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić napisy. Pewnie nie na czas od razu, jak wyjdzie odcinek, bo jeszcze muszę... Yy, jeszcze muszę wrócić do poprzednich rzeczy, ale damy radę. Terminologia. Znowu coś nowego nam wpadło. Czemu znowu bez pytajników w miejscu, w którym bym chciała? Jest. Tu jest jedno. Tu jest drugie. Yy, co dalej? Yy, jeszcze Capital Highway. I wystarczy trzy na razie. I gramy dalej.
Ta, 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 ta. Akcja.
えーっと、競技パートはギルド同盟戦？他のギルドとペアを組んで戦うみたい。
私たちはラミアスケールと組んで、ブルーペガサスとマーメイドヒールと対戦することになります。
ラミアスケールと？嫌な予感しかしねえ。
ラミアスケールからは俺が出る。フェアリーテイルは誰が出るんだ。
Kaji
来やがったか。
Gray、足を引っ張るなよ。この同盟戦とて Juvia の所属をめぐる戦いには変わりないのだからな。
Juvia は関係ねえだろうが。
ああ、Juvia のために争わないでください。
ならば勝利に貢献した方が Juvia をもらうというのはどうだろうか。
Erza、何を言って。
面白い、その話乗ったぞ。
Erza、負けたらどうするのよ。
Gray は強い。それに Juvia の気持ちを考えるいい機会でもあるだろう。
え？
Gorzej jak stwierdzi... Uh-oh. Tak w ogóle wiedzieliście, że... Uuu, wiedzieliście, że, że, że Kaji Yuki ma teraz swój oficjalny kanał na YouTubie?
Juvia。
Ach, biedny Gray. Biedny Nakamura. Kto więcej punktów nabije, tak? Przykro mi, dobra, wezmę to na poważnie. Yy, następnym razem zmienię ubrania. Ładna gwiazdka. Ale musieliśmy blisko podejść.
なんでお前と組まなきゃなんねえんだ。
それはこっちのセリフだ。いいか、足を引っ張るなよ。
ちっ、偉そうにしやがって。お前の方こそ邪魔するんじゃねえぞ。
初めてお目にかかります、神楽さん。お会いできて光栄です。
こちらこそブルーペガサスの一夜殿と組めるとは。私に届くか。
神楽さん、これを。あなたの魅力を引き出すパルファン。
い、一夜殿、それは。
なーに、遠慮などいらないさ。俊足のパルファン。
今は耐えるんだ。
Okej, mamy bossa, ale spoko. Ło, pasek w ogóle nie załadowany. W sensie ten Fairy Tail, ale dobra. Okej, zero, zero weak pointów, niech będzie. Jak daleko od siebie stoicie? Ło, żeż wy, ale was wzięło. Ech, chłopaki, musieliście. Albo na cały obszar, albo pojedynczo. Hmm, pojedynczo chyba. Ice Bringer. Fajny ten atak jest. W sumie mamy sporo punktów magii. Życia mamy więcej niż Leon. Dobra.
アイスメイクアイスブリンガー。アイスメイクエイプ。リオン。
何？
ねえ。
ううん。ザンの方。
Ha, ha, ha. Okej. Rozumiem, że mam atakować. Dobra, górę. Niech będzie. Flu. On jest w sumie najsilniejszy. No w sumie one wszystkie mam mniej więcej taką samą moc, jeżeli o te ataki chodzi. Ale ten ma dobre szanse. Dobra.
アイスメイクコールドエクリファイバー。今だ、ぶっ倒せ。
Support! Uuu!
アイスメイクエイプ。
Natsu! Ej, no ale mieliśmy...
あ
No właśnie.
あ。ああ。
紳士の玄武卓攻。
ザンの方。
Dostał z pośladka.
くそ、やりにくいったらありゃしねえ。
奇遇だな。俺もそう思っていたところだ。
Ha, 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 ha. Nie za bardzo im schodzi życie, ale zaraz załadujemy następny atak. Oni dalej stoją tak daleko od siebie. Mm. Mm.
アイスメイクアイスゲイザー。
Gray 様。
A.
何？
Okej.
アイスメイク
ねえ。
一夜殿。
すまない。
Okej.
行くぞ。アイスメイク
Zobaczymy, jak wejdą te ataki. Trzeba to teraz wykorzystać, ile wlezie, bo zabrali nam dosyć sporo życia. Tylko że jest limit, jak długo możemy nabijać chainy. Nie za dużo im to zabiera. Na razie jeszcze idzie, więc spoko, w porządku. Eagle! Excalibur! Okej, na razie idzie całkiem fajnie. O.
そこまでだ。アイスメイク
Tamta się cały czas broniła. <laughs> Nowy ten, nowy yy, maksymalny chain, dziesięć nam weszło. Rozumiem, że to jest ekstra dodatkowy atak za to.
俺に任せろ。なんだと？
紳士の演武卓攻。
抜かぬ太刀の型。
Gentle Butt attack, okej.
今だ、ぶっ倒せ。
A, Natsu, dobry jesteś. Dobra, walnęłabym w Ichiję czymś mocnym. Hmm, przynajmniej mocniejszym. Nie zabieraj za dużo na raz.
よし。
Właśnie, mogliśmy się ubrać w ubrania na turniej, ale... Ojej, no nikt nam nie zabroni.
頼んだよ。
よし。抜かぬ太刀の型。
今だ、ぶっ倒せ。
Już myślałam, że no, a jednak, załadował na full. Skubany Natsu.
行くぞ。
Zobaczymy, ile tym razem wejdzie chainów. Punktów chyba mamy jeszcze całkiem sporo, nie musimy się o nie aż tak martwić dokładnie, więc jest dobrze. Dlaczego Gray nie ma chainów? Dwa. Zastanawiam się, czemu u niego nie wchodzi. Będę musiała zobaczyć ustawienia. Eagle! Mhm. Chain bonus!
でだ。アイスブリンガー。アイスメイク。イージー。よっしゃー、俺たちの勝利だ。やったな、リオン。
ああ、Gray、腕を上げたな。よし、これでおしまいだ。
Fajnie zobaczyć kogoś nowego tutaj na środku stojącego. <gasps> Shooting, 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 niech będzie. Perfume. Pa- perfume, jak to mówili, czy ja.
この私が負けるなど。
君が悔やむ必要はない。すべての責任はこの私にある。
かわいそうだけど、あれはさすがに相性悪かったかも。でもこっちはこっちで。
俺の勝ちのようだな、Gray。
はあ？どう考えても俺のが上だったろ。
何？お前の方がジュビアにふさわしいというのか。
そうは言ってねえっつうの。
それでどちらが勝ちなのでしょうか。
どちらも勝利のために死力を尽くし、甲乙つけがたい。ここは引き分けということでどうだろうか。
なんだそりゃ。
まあいいだろう。優勝した方がジュビアをいただく。その約束に変わりはない。
知らねえよ、んな約束。
結局こうなるのね。
それでも Gray 様がジュビアのために戦ってくれただけで嬉しいです。
嬉しいです。Fairy Tail A zajmuje czwarte miejsce. Fairy Tail B siódme. Okej. Nikt mi nie zabroni biegać w stroju kąpielowym. Nie, nie będę zmieniać teamu, jest dobrze. In.
やるな。
O.
Gray 様。
Aha! Nigdy nie przegram z Lionem. Biegamy w strojach kąpielowych, bo możemy. A, tu na razie nie ma co zrobić. Zobaczmy na chwilkę jeszcze na zewnątrz. Jak wyjdziemy, to oczywiście wszyscy się rozbiegają po całej mapie. Poszłabym tylko... Z... Nic nie poradzę na to, jak gra wygląda. Tak konsola po prostu to gryzie. Nie ma tutaj nic więcej. Więc y, te klatki tutaj, które są, muszą takie być i koniec. Dobra, wydaje mi się, że nie ma nikogo więcej w okolicy, jeżeli chodzi o dodatkowe jakieś aktywności, poza bieganiem tam po okolicy i robieniem zleceń.
よいしょっと。
Ale myślę, że możemy sobie tutaj skończyć. Tak sobie teraz patrzę właśnie na czas. Postaram się robić nie za długie odcinki. Uuu, Alaxos sobie przyszedł tutaj. Siema, witaj. Co tam? Nie widziałam cię wcześniej. Hello.
おう。
Uuu. Uuu. Fajny jak zawsze. Kakoi. A tu nie wyskoczę, tak? Nie dadzą skoczyć przez mur. A chciałby człowiek skoczyć na dół, żeby iść na skróty, to nie. Nie da się. A jak walczą, to potrafią skakać pioruny wysoko. Dobra. Biorę się za kolejny odcinek i myślę, że zobaczymy, co będziemy robić następnym razem. Na razie jest okej. O, widzicie, teraz się tak ładnie... O, i znowu. I teraz jest, jak jest za dużo tła, a jak patrzymy w ziemię, to idzie całkiem gładko. Pożegnajmy się przy Happym, bo tak bez Happy'ego to smutno. Natsu bez Happy'ego powinien z nami biegać. Dobra. Dziękuję wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!